Ziemniak, pyra, kartofel, grula, barabola. To jedno warzywo, bez którego ciężko nam jest sobie wyobrazić współczesną dietę. Jest bogate w składniki odżywcze i witaminy. Kartofel towarzyszy naszej cywilizacji od setek lat. Jest to istotny składnik wielu ciekawych potraw. Obecnie odkrywamy jego nowy potencjał. Ma setki odmian, a do każdego dania najlepsza będzie inna z nich.
W tym odcinku filmu z serii Ziemniaki konfitowane proponujemy ziemniaki konfitowane w tłuszczu gęsim, podane z kwaśną śmietaną, szczypiorkiem i świeżo mielonym pieprzem. Do tego dania polecamy polskie ziemniaki odmiany Aksamitka, Aster, Atol, Mila i Lawina. Sposób przygotowania. Ułożyć na patelni i zalać gęsim tłuszczem. Dodać ząbki czosnku. Doprawić solą i pieprzem. Konfitować w temperaturze stu dwudziestu pięciu stopni Celsjusza około czterdzieści minut. Śmietanę wymieszać ze szczypiorkiem. Doprawić solą i pieprzem. Dokładnie wymieszać. Na talerzu ułożyć ciepłe ziemniaki oraz sos śmietanowy. Dokładny przepis znajdziecie w opisie filmu. Jeśli Wam się podobało, sprawdźcie resztę pomysłów z tego cyklu.